Siemanko, Abes, witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie petardy Achtung H jeden. Myślę, że każdemu dobrze znane bliźniacze petardki do Hammerów H jeden, które są chyba jeszcze bardziej znane od Achtungów. Tak to się prezentuje, trzydzieści sztuk w paczce, C A oczywiście posiadają. Rok produkcji tych tutaj oto petard to dwa tysiące dziewiętnaście. N E C sześćdziesiąt gram, K klasa, kategoria F trzy, H jeden L kod produktu, czyli dokładnie taki sam jak Hammerów, tylko praktycznie różnią się szatą graficzną, raczej niczym innym. Pojedyncza petardka wygląda mianowicie w taki oto sposób. Achtung, mała taka petardka typu, można porównać może do J C zero pięć, czy czegoś w tym stylu. Korpus dość gruby, zatyczki gipsowe, lont bardzo długi, co mi się bardzo podoba. Jednak bezpieczeństwo zawsze się przydaje, a centymetr lądu myślę, że nie, nie ogołoci z pieniędzy całych importera czy producenta, a będzie na pewno fajnym zabezpieczeniem i dodatkową sekundą na od-, odbiegnięcie, odrzucenie tej petardy, więc bardzo, bardzo fajnie. Za takie petardy trzeba zapłacić piętnaście osiemnaście złotych. Moim zdaniem za trzydzieści sztuk petard to bardzo fajna cena. Powiedzmy te pięćdziesiąt groszy, sześćdziesiąt groszy za sztukę są ceną, jest ceną no, atrakcyjną. Tym bardziej w dzisiejszych czasach, gdy większość nowości wychodzi za cenę dużo droższą. Odpalamy sobie pierwszą petardę, naprawdę fajny, długi zapłon i zobaczymy. I klasa. Moim zdaniem, już teraz mogę powiedzieć, no oceny będą miały raczej wysoką, bo są to dobre petardy dla amatorów huków. Jakby jak ktoś lubi huk, lubi sobie postrzelać raz na jakiś czas, na jak, tak jakoś na luźno, albo nie wiem, gdzie, gdzie jest dobra akustyka, takie petardy z pewnością wystarczą. Naprawdę nie trzeba dużo. piętnaście, piętnaście złotych powiedzmy za trzydzieści sztuk są, jest ceną świetną za coś takiego. Yy, moim zdaniem są lepszą opcją niż takie J C zero pięć na przykład. Yy, ale chciałem porównać je do C cztery Small, bo C, małe C cztery, pamiętam na teście, kiedy nagrywałem, były chyba również z dwa tysiące dziewiętnastego albo dwa tysiące dwudziestego roku i wypadły świetnie. Chciałem zobaczyć, które z nich są lepsze, ale tak czy tak, moim zdaniem Achtungi te dostaną naprawdę fajną ocenę dzisiaj, bo no, na luźno świetne petardy.
Czy walą jak dwa gramy? No nie, nie oszukujmy się, nie jest to moc dwóch gramów, ale jednocześnie nie jest to zawód. Nie jest to zawód, bo po, szczerze mówiąc, po petardach za taką cenę nie oczekiwałbym mocy dwugramówki, nawet jeśli producent tak podaje. Albo ja po prostu nie umiem liczyć, nie pamiętam. <laughs> Także bierzemy petardkę, włożymy w jakąś trawkę większą. Zobaczymy, jaką dziurkę w tym zrobi. A może być tutaj nawet. Odpalamy. Fajnie się echo niesie. I dziurka tak na dwie rozpostarte dłonie, powiedzmy. Dobrze to wygląda, dobrze, obiecująco. A weźmiemy sobie hamera. Tutaj macie pobojowisko i wszystkie śmieci, które zebrałem po dzisiejszych nagrywkach. Będę jeszcze na pewno zbierał. Odpalimy sobie hamerka na decybelomierzu oraz Achtunga. Najpierw leci hammer, żeby nie było. Włączymy, ładnie ustawimy. Hammer sto siedemnaście. Teraz Achtung. Myślę, że różnice będą niewielkie, bo jakby nie patrzeć, to są te same petardy nawet z tego samego roku. sto siedemnaście sześć. Mogło to zaważyć, że mogło być z pół metra bliżej. No, coś takiego. Bo się oddaliłem manualnie do tyłu po prostu, e, zamiast odrzucić dalej. No jeden pies, szczerze mówiąc. Jeden, jeden pies. E, nawet jeśli są trochę mocniejsze, no to jest minimalna różnica. Tak naprawdę na ucho, nie oszukujmy się, większość z was nie odpala z decybelomierzem. E, nie czuć różnicy. Nie czuć dużej różnicy. Moim zdaniem za piętnaście złotych warto kupić te i te. E, świetne petardy do luźnego postrzelania sobie. Świetne petardy na Sylwestra, jeśli nie chcecie mocnych emiterów, albo po prostu kiedy chcecie jakąś budżetową opcję, bo moim zdaniem można nazwać już te hamerki opcją budżetową w miarę. Nie oszukujmy się, większość aktualnych petard za trzydzieści sztuk wychodzi na przykład po trzydzieści złotych, czy nawet więcej. Niestety bywały petardy, które kosztowały po pięćdziesiąt za trzydzieści sztuk, albo kosztowały po sześćdziesiąt za sześć sztuk. E, także różnie to bywa. E, podsumuję za chwilę, ale klasycznie, co to za odcinek bez cięcia u Abesa. No ale no cóż, taka miejscówka, pociągi muszą jeździć. Jesteśmy z powrotem. No i co mogę powiedzieć o tych petardach? Fajna moc, która owszem nie jest mocą dwugramówki, sześćdziesiąt gram podzielić na trzydzieści, no inaczej nie wychodzi, dwa gramy nek. No nie jest to moc dwugramówki, bardziej taka fajna jedynka, jeden i pół powiedzmy. Fajna jedynka, bardziej pasuje do tego. Yy, za trzydzieści sztuk cena dobra, jakość wykonania dobra, świetny długi lont, to wielki plus. Moim zdaniem no ocena tak samo bliźniacza jak same petardy. Yy, bliźniacza do H jeden, czyli po prostu siedem z plusem dla tych petard. Są dobre, dobrze strzelają, fajny huk, fajna cena. Czego chcieć więcej? Zapraszam Was jeszcze do wejścia w opis, tam znajdziecie wszystkie fajne linki, między innymi do y, serwera Discord, Instagrama, TikToka czy sklepu Pirogrzmot, na którym to dostaniecie y, zakupy po prostu swoje, zrobicie zakupy z kodem pyrogang, piętnaście procent zniżki. Y, zapraszam Was do wzięcia, do wzięcia udziału w konkursie jeszcze raz. Ja się śpieszę, bo znowu jedzie pociąg. Może szybko przyjedzie. W sumie nie zapowiada się na to. Cóż, zdarza się i tak. Może jest w komentarzach jakiś miłośnik kolei i będzie zadowolony z tego, że nie robiłem kolejnego cięcia. Yy, także co, siedem z plusem. Dobre petardy, nie idealne, bo no ja za cenę piętnastu złotych bym sobie wziął na przykład dwie paczki, czy dwie i pół paczki, jeśli by się tak dało. Petard Kolpo byłoby również trzydzieści sztuk za cenę podobną. A moc myślę, że nawet trochę lepsza. Co nie zmienia faktu, że jak na rozmiar tej petardy, no wali bardzo dobrze. Ja jestem z Achtungów zadowolony. Myślę, że większość, wy też jesteście zadowoleni z Achtungów H jeden czy Hammerów H jeden, ale dajcie znać, co sądzicie o tych petardach w opisie, w opisie, przepraszam, w komentarzach, już się mieszam. Dajcie znać w komentarzach, chętnie przeczytam, co sądzicie. Może wam akurat te petardy się nie podobają, może wy trafiliście na jakąś partię, która była słaba, albo która miała dużo niewypałów. Dajcie o tym wszystkim znać, bo ja testuję jedną partię, jeden rocznik. Czasem testuję w, w kolejnym roku kolejną, nową partię, ale no wiecie, o co mi chodzi, po prostu natknąć się możecie na różne partie, na różne lata produkcji i fajnie, jak takie smaczki w komentarzach wychodzą, bo dzięki temu po prostu dużo osób może na przykład sobie przeczytać, że Akurat z tego roku był problem z jakimiś petardami. Czasem tak bywa, nie mówię, że nie, także warto takie rzeczy zostawiać w komentarzach, dawać kolejne informacje. Ja już nie gadam bez sensu, bo znowu to robię. Trzymajcie się, <laughs> cześć!